Cześć, z tej strony Tos ze stanu 185 i Sojuszu RAM. W dzisiejszym wideo chciałbym pokazać Wam test 5 różnych marszy w nowym wydarzeniu Nadchodzi Boss. Wydarzenie to będzie z nami przez 5 dni, a każdy z Was ma możliwość wykonania 5 ataków na bossa każdego dnia. A myślę, że warto, bo nie zabiera to zbyt dużo czasu, a można odebrać kilka przydatnych nagród z kostkami do gry włącznie. Nagrody zdobywamy za zadawanie pojedynczych obrażeń, ale również za miejsca w rankingu oraz za samo wykonywanie ataków. Do tego wideo przygotowałem 3 marsze ze stylami niebieskim, czerwonym oraz żółtym oraz 2 marsze z kombinacjami bohaterów z różnych styli. Przy wykonywaniu ataków będę używał tego samego uzbrojenia burzy, zwierzaków oraz pojazdów oraz oczywiście behemotów i helikoptera, gdyż są to ataki solo. A więc do dzieła, tylko ustawmy sobie jeszcze możliwie najlepsze uzbrojenie burzy do ataku na bohaterów jazdy oraz łowców. Oraz aktywuję wzmocnienie na zabójczość oraz wielkość marszu. Pamiętajcie też, by z takimi wzmocnieniami zarejestrować się do rozgrywki ostatecznej sojuszów. A więc zaczynajmy od marszu niebieskiego, w skład którego wchodzą Awa, rezonowana z Angeliką, Boomtail, rezonowany z fioletowym żółwiem oraz Jamira, rezonowana z Leonem. Jak widzicie, rezultat jest bardzo słaby, czyli 2,07 miliarda. Ale to chyba nikogo nie dziwi, gdyż ten styl nigdy nie dawał dobrych rezultatów przy atakowaniu w tego typu wydarzeniach. Zmienię teraz uzbrojenie burzy i zwierzaki na bohaterach i przejdziemy do stylu czerwonego w składzie Katerinę, rezonowana z Seliną, Eduardo, rezonowany z Werą i Narą oraz Stacy, rezonowana z niebieskim żółwiem.
I jak widać, rezultat jest dużo lepszy, bo 3,52 miliarda. Teraz przyszedł czas na styl żółty w składzie Duncan, rezonowany z Chrisem, Xiaoen, rezonowana z pomarańczowym żółwiem oraz Wafa, rezonowana z czerwonym żółwiem. Ale rezultat jest lepszy niż dla stylu niebieskiego, ale gorszy od stylu czerwonego, czyli 3,15 miliarda. Na koniec jeszcze dwa marsze, które bardzo dobrze sprawują się w atakach na pułapkę kreatora, czyli Stacy, Xiaoen i Wafa. I tutaj rezultat jest lepszy od samego stylu zarówno niebieskiego, jak i żółtego, ale gorszy od stylu czerwonego, czyli 3,2 miliarda. Ostatni marsz Stacy, Mia, Wafa przyniósł jeszcze lepszy rezultat, czyli 3,31 miliarda, ale nadal jest gorszy od rezultatu stylu czerwonego. A więc jeśli masz rozbudowanych bohaterów, o których wspomniałem w tym teście, to powinieneś ich używać w wydarzeniu Nadchodzi Boss. A więc powodzenia i jak najlepszych rezultatów. A na dziś to już tyle. Dziękuję i do usłyszenia.